Serio live'a robisz?
No ale mam 200 pingu.
Dobra. To na Discordzie zrób.
Let's go plan.
Osobisty live. Go plan fucking idiot, panowie.
Ty, faktycznie. Zarobczaję, jak wygracie.
No ale się nie da grać na 250 pingu.
Ta, tak gadasz. Ja tak zawsze gram.
Ale machasz tą kosą, ty.
No stary, ja mam takie lagi.
Takie tiki, takie tiki. Jak wiesz, jak prosi mają.
Ale lecą po killa, ale lecą.
Boże, ale lagi są.
Obyście tam zginęli.
Ty, ja oglądam live'a i normalnie opóźniony jest.
No to wiadomo chyba, nie?
No wiadomo, ale tak śmiesznie brzmi.
Trochę jest.
<laughs>
<laughs> To se zmutuj tam. A to jest na Discordzie? Czy gdzie?
No nie, na YouTube.
Czemu na plecior wysłał zdjęcie chuja?
To.
<laughs>
Czy... Nie no, nie swojego oczywiście. <laughs>
A już myślałem, ty.
Ja nie mogę, ban leć.
Ale lagi, Boże.
A, lagi.
Nie no, nie da się grać.
To na Discordzie udostępnij.
Ja mam 500 pingu.
No to weź Leon, zrób live'a.
To zróbcie ten The Foresta, a nie jakiegoś CS-a.
Ale co na Discordzie?
Ej, wychodzimy z tego meczu?
Później skończyć gierkę. No ja mam 2 godziny, no w sumie można wyjść.
No to co?
Czemu jeszcze dojedź?
Dostaniemy przegraną? A dostaniemy przegraną?
No. To nie.
Nie, no nie. No co?
Trzymaj live'a.